Cześć, siemanko, z tej strony CDX. Moi kochani, jak widzicie, za mną są dwa takie bydlaki, które postanowiłem, że od dzisiaj będą mnie na filmach oświetlały. I jako CDX chciałem was bardzo serdecznie zaprosić na unboxing tych dwóch dziadów, w którym będę mówił parę ciekawostek o softboxach i na następny film, który już niedługo się pojawi, o zastosowaniach softboxów, o tym jak, gdzie i kiedy warto je stosować i o tym, o ważnych rzeczach, które trzeba o nich zapamiętać, więc zapraszam was bardzo serdecznie na film. No i bang dla was, siemaneczko, a ja wracam do łóżka, bo jestem chory. Pa, pa. No dobra, więc mamy tutaj cztery żaróweczki, które na początku bym wyjął, że tak powiem, z pudełek i pokazał wam, jak taka żaróweczka wygląda. Mamy takie cztery i te cztery pójdą do jednego softboxa i ta, która mnie teraz doświetla, ta największa, pójdzie do softboxa drugiego mniejszego. No dobra, więc pierwsza żaróweczka. Już tutaj pootwierałem je i poprzecinałem tasiemki, żeby poszło łatwiej. Dobra, pierwsza żaróweczka, kładziemy ją na stole, ale tak, żeby nie spadła po pierwszej sekundzie. Dobra, zamykamy to, chowamy do pudełka. Prawda, moi kochani? Zamykamy pudełeczko. I ja bym je już odłożył tam gdzieś dalej o tam, bo na razie nie jest nam to w zupełności potrzebne. Otwieramy drugie pudełeczko, proszę bardzo. Wyciągamy piękną naszą, że tak powiem, żaróweczkę. Jeszcze tego nie będę wywalał. Dobra, otwieramy, wyciągamy żarówkę, kładziemy gdzieś. Bla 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 bla. W tym momencie CDX pierdzieli sobie 5 minut o tym, jak otwiera żarówki. Nic ciekawego, więc macie timelapsa. Bla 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 bla. Dobra, mamy nasze żaróweczki i teraz zacząłbym od tego. Więc co to jest? To jest takie coś wielkie. To jest gwint do podłączenia do prądu na 4 żaróweczki. Aż na 4. Tu można sobie te wszystkie żarówki wkręcić. Jeszcze tego nie robimy, ponieważ to najpierw musi znaleźć się w softboxie. Nawet mamy do tego taki mały bezpiecznik, gdyby coś się popsuło, więc ja sobie bezpiecznik zachowam, pudełko już wyrzucę. W tym momencie odpakowałbym to wielkie coś, czyli statyw od softboxa. Skąd wiem, co jest w jakim pudełku? Po pierwsze odpakowywałem już podobne zestawy, a po drugie to po prostu to po kształtach widać, nie? No dobra. O fuck, dobra. Już się bałem troszeczkę o to, co się stanie, ale mamy już nasz statywik ładnie odpakowany. Jest to statywik troszeczkę inny niż ten, który posiadam do tej pory, ponieważ on działa tak, że po prostu otwieramy sobie to i to nam spada. A moje działają na odkręcanie i zakręcanie, więc ten jest po prostu szybszy do zmieniania różnych parametrów. Więc mi się taki statywik oczywiście bardzo podoba. No ale dobra. I odpakowałbym softboxa. To jest mniejszy softbox, paradoksalnie. To jest większy ten, ale mniejszy softbox. Ten softbox jest większy, ponieważ cała reszta jego znajduje się tutaj w reszcie stołu i tutaj na dole. Więc ten softbox mniejszy ja bym odpakował dopiero na koniec. A na razie przyszedł czas na softbox ten większy, więc uwaga. Softboxy są w takich tych, żeby można było je jakoś transportować, więc uwaga, otwieram.
Sprawdzę tylko, czy się nagrywa. Dobra, sprawdziłem tylko, czy się nagrywa, więc możemy otwierać. Dobra, mamy tutaj cztery takie pałeczki dla marżonetki. Ja niestety marżonetką nie jestem, więc z nimi nic chyba nie zrobię. Mamy oczywiście powierzchnię zmiękczającą światło naszego softboxa. To zaraz wam wytłumaczę, co to jest. Mamy oczywiście najważniejszą rzecz całego wszystkiego, czyli naszego softboxa. I tutaj już w tym nic nie ma, więc to też wyrzucę. I tak się prezentuje, moi kochani, nasz softbox. Proszę bardzo. Ja go mogę tutaj pięknie jakoś w jakiś sposób tutaj otworzyć, żeby wam pokazać. To naprawdę niezły bydlak jest, muszę wam powiedzieć. Teraz trzeba sprawić, żeby on jakoś wyglądał otworzony, więc... Otwarty, Jezus, otworzony, mądry jestem. Więc wkładamy to do środka. W jakiś sposób musimy to tu wcisnąć. Dobra, na spokojnie nam się udało to wcisnąć. Troszeczkę w jedną osobę może być mi trudno montować to wszystko, jeszcze gadać do was. Ale bardzo się postaram, żeby jakoś to wyglądało. I teraz przyszła pora na nasze pałeczki dla marżonetek. Marżonetek, marżonetek, marżonetek. Dobra, nie chcę się zbłaźnić, więc zostawmy ten temat. I pierwszą pałeczkę tutaj wkładamy. I Jezu, nie wiem, czy to będzie na jakimkolwiek kamerze widać, ale po prostu wystarczy, musimy napiąć, że tak powiem, to, więc chwilkę. O Boże, to jest strasznie ciężko zawsze mocować, bo już raz to robiłem. To trzeba odchylić w taki sposób, żeby to tu weszło. Okej, weszło, spoko. Już myślałem, że będą z tym problemy, ale jedną już mamy, teraz powinno być z górki, lekko. I ja bym teraz po przeciwległej stronie założył drugą, żebyście w ogóle coś wy widzieli. Więc nie ta strona, ta strona. Okej. Więc tutaj zakładam drugą pałeczkę marzonetkową. I o Boże, dobra, jest zamocowana, druga. Tutaj trzeba tylko rzepy poprawić, bo są troszeczkę za mało dopasowane, a te rzepy jednak mocują całego softboxa w ramie, więc lepiej, żeby były dobrze ustawione. No i tak, trzecia pałeczka. Montuję ją w ten sposób. To nie ma z tym za dużo filozofii, tak? To jest po prostu montowanie pałeczek marszonetkowych, jak ja to lubię nazywać bardzo. Boże święty. Ja może sobie wstanę, bo jak na razie to troszeczkę mam trudności z ogarnięciem tego, ponieważ to jest naprawdę duży softbox i tak podczas unboxingu wynikają lekkie problemy z tego, że robię to w jedną osobę, ale na spokojnie damy sobie tutaj ze wszystkim radę. Naciągamy. O Boże, coś się tam psuje na dole. Nie, nie psuje się nic, po prostu rzepy będzie trzeba zaraz dopiąć. I czwarta pałeczka marżonetkowa, nie wiem jak to nazwać.
Nieważne, dobra. No i czwóreczka. Najtrudniejsza do montażu, według mnie. Z czwórkami zawsze jest taki problem, że po prostu trzeba to w jakiś sposób napiąć, w taki sposób, żeby to wszystko miało ręce i nogi, a z tym może być nie lada kłopot. Za chwilę tutaj wciśniemy to. Weszło? Jeszcze nie. Chwila. O, weszło, dobra. Mamy to zamocowane. I teraz wystarczy postawić tak softboxa, nie soboxa. Dobra, wystarczy postawić tak softboxa i naciągnąć to, czyli wsadzić to w ten rzep. I to jest jedno z trudniejszych zadań przy rozkładaniu softboxa, ponieważ, że tak powiem, a jak widzicie, tam mi się wszystko już ten, a mi brakuje paru milimetrów. Dobra, nie zrobię tego chyba bez rozpinania rzepu, więc... Tak, jeszcze trochę. Jest, dobra, siadło. Więc ja mogę już spokojnie zapiąć rzep tutaj, bo bez zapinania rzepu ja dalej nie przejdę, że tak powiem, z robotą. Tak to jest, jak się próbuje rozkładać softboxa w jedną osobę. Do tego zawsze potrzeba chyba więcej niż jednej osoby. Ja to robię w jedną, bo nikt z mojej rodziny nie chce być na nagraniu, więc tak, mam softboxa mniej więcej otwartego. Tak to się prezentuje, jeśli chodzi o softboxa otwartego. Tu nie ma za dużej filozofii z rozkładaniem tego, po prostu potrzeba drugiej osoby do otwierania. I teraz, skoro już mamy otwartego, że tak powiem, softboxa, to przydałoby się wypełnić go czymś, prawda? No więc ja bym teraz wkręcił wszystkie cztery żaróweczki i pamiętajcie, jak wkręcacie żarówki, nigdy nie chwytajcie za tę białą część, za tę część zawijaną, chwytajcie zawsze za podstawę, bo no to zmniejsza żywotność żarówki, jak chwytacie za tę część białą. W sensie za tę część zawijaną, Jezus, przepraszam, nie umiem się wysłowić, jestem lekko chory. I bardzo finezyjnie musicie to wkręcać w taki sposób, żeby nie przesadzić z tym i nie wkręcić tego za mocno, bo to może się wiązać z lekkimi komplikacjami i może wam leciutko, że tak powiem, popsuć żarówkę. Ale dobra, wkręcamy już drugą żaróweczkę, naszą piękną, ładną tutaj. Nie musicie zważać uwagi na to, czy one się stykają, czy nie. One mogą się stykać, ale nie muszą. Wydaje mi się, iż jest to dobrze wkręcone, ale nie jestem pewien. Dobra, trzecia żaróweczka. Możecie za to chwycić, ale nie przesadzajcie z tym, ok? Radzę przed czyszczeniem, przed ustawieniem tego, że tak powiem, umyć ręce, bo po prostu tu chodzi o tłuste odciski palców na żarówkach, a tych nie może być. To ja myłem przed tym ręce, więc mogę je czasami dotknąć, te żarówki, żeby mi bardziej łatwiej było wkręcać, ale wam tego nie zalecam. Dokręcona, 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 dokręcona.
Kiedy... Fuck, Jezus Maria, potknąłem się o rzeczy, których nie widzicie. No ale dobra, kiedy mamy o tak wkręcone cztery żarówki, przyszła pora, żeby zakryć naszego softboxa. Ale najpierw ja osobiście... Dobra, ale przydałoby się podłączyć najpierw softboxa i zobaczyć, czy działa, więc uwaga, moi kochani, najpierw rozwinąłbym kabel, bo on jest już zwinięty przeze mnie, żeby tutaj nic się z nim nie stało. Więc włączamy, uwaga, jeden zestaw, drugi zestaw. Jak widzimy, wszystkie żarówki świecą i to bardzo mocno świecą. Wręcz można powiedzieć, dają po oczach jak cholera. Dla porównania, ja wam pokażę to troszeczkę z szerszej perspektywy, mamy też moją drugą żarówkę. Możecie sobie porównać, jak one świecą, jak te świecą, a jak ta świeci. No jest lekki, lekki dysonans, jeśli chodzi o poziom jasności tych żaróweczek. No ale dobrze, moi kochani. Ponieważ to już nam wali po oczach jak cholercia, to ja bym to zgasił, żeby uniknąć mojej i waszych chorób oczu. I teraz, kiedy mamy już żarówki i wiemy, że działają, możemy montować to, czyli to, co zwiększa nam światło. Nie pamiętam, jak to się dokładnie fachowo nazywało, ale możemy to montować. Więc dobra, mamy tu takie opakowanie. I mamy tutaj dwie sztuki. Nie dlatego, że osoba, która tutaj sprzedaje nam softboxa, myśli, że jesteśmy debilami i jedną zgubimy. Tylko to jest bardziej dlatego, że jedna jest tutaj na mniejsze pole, druga jest na większe. Ja montuję tylko tą na większe, ponieważ mniej światło by po prostu do mnie docierało, jakbym montował tą na mniejsze pole. Ogólnie ta większa, nie wiem jak to się, to nie jest blenda, to jest płachta, będę to nazywał płachtą, ok? Więc ta większa płachta, musimy ją wywinąć na stronę prawą, czyli tą dobrą. I zamontować ją w taki sposób. Więc uwaga, uwaga, moi kochani, i montujemy. Ja tego nie mam przeprasowanego. Nie wiem, jak to jest z prasowaniem tego, więc dopóki się nie dowiem, raczej tego prasował nie będę. No dobra. Druga strona i tutaj mamy cztery rzepy. Po czterech stronach softboxa mamy takie cztery rzepiki, żeby ułatwić nam zamontowanie tego na stałe. I pomimo, że nie będziecie przynosić softboxa, ja bym wam radził, że tak powiem, zamocować o te rzepy, ponieważ to możemy po prostu spaść podczas nagrywania czegoś, a tego byśmy nie chcieli. Dobra. Trzecie, czwarte, o rzepy zaczepić. Ten materiał jest taki bardzo fajny, że to światło mega zmiękcza, więc to jest ewidentna zaleta tego materiału. I uwaga, to może wam się wydawać pogniecione, ale to, że to jest pogniecione, to nie jest za duży, że tak powiem, strata. Uwaga, włączam. 3, 4.
Więc moi kochani, tak wygląda włączony softbox. No jest lekki efekt wow, jak widzimy to włączone. I no cóż, no i <laughs> co mam tu mówić dużo, no. Wygląda to przeepicko. Po prostu mega dużo światła to daje, z tego co widzę, mega, mega, mega dużo. Jeszcze będę musiał parę rzeczy tutaj poprawić. Jak to, że tutaj troszeczkę się nam materiał zawinął, ale softbox działa, to jest najważniejsze. Ja go zaraz zamontuję jeszcze na statywie i wam pokażę, jak to się prezentuje na statywie. Ja bym na razie to ustrojstwo zgasił. Pyk, pyk. No i dobra, to tałatajstwo trzeba zamontować na tym statywie, więc teraz po prostu to zrobię. Więc rozkładamy statyw, co prezentuje się mniej więcej tak, że po prostu rozkładamy statyw. Musimy jeszcze to odkręcić, żeby nam się łatwiej to robiło. To jest takie zabezpieczenie, żeby on się nie rozkładał i nie składał podczas naszych normalnych czynności, więc myślę, że do tego poziomu byłoby spoko. Pamiętajcie, nigdy nie rozkładajcie go na maksa, bo może on się bardzo szybko przewrócić. Dobra, ja to dokręciłem dość mocno. I teraz rozkładamy to na jakąś normalną wysokość, na przykład na taką wysokość. Widać to w kadrze, jest troszeczkę za wysoko. Ja bym to dał nawet tak. Jest spoczko. Więc w tym momencie ja... O Jezus, włączyłem przez przypadek. Więc w tym momencie wziąłbym naszego softboxa i zamontował go na tym ustrojstwie. Ok, chyba z obu kadrów będzie to widać. Więc ja myślę, iż mogę naszego wielkiego bydlaka tutaj montować. Hech. Ja sobie usiądę może. I teraz... O Boże, kabel mi się zaplątał, dobra. Teraz tą śrubę trzeba odkręcić, żeby weszło bez problemów. I uwaga, żeby nic teraz nie spierniczył. Montujemy. I uwaga, uwaga. Wydaje mi się, iż muszę poprawić jeszcze troszeczkę tę śrubę. Tę śrubę. Śrubę, śrubę. Okej, siedzi. Teraz dokręcam tę śrubę w miarę szybko, żeby nic się ze softboxem nie stało. I moi kochani, o Jezus, tutaj teraz widać pranie, świetnie. Bardzo mądrze, będę musiał to zakryć później, lol. No ale dobra, to się zakryje później. Fucking shit, Jezus. Tak to jest, jak nagrywasz w zagreconym pokoju. Tak to mniej więcej się prezentuje. Softboxa możemy oczywiście manipulować, jeśli chodzi o wysokość. Możemy go dać wyżej, możemy go dać niżej. Mamy tutaj naprawdę dużą dowolność, możemy go praktycznie pod sam sufit dać. Możemy też manipulować jego obrotem, czy na przykład o tak. Troszeczkę przesadziłem. I teraz będę musiał odsadzić, więc wiecie, więc chwilka.
Okej, mamy naszego softboxa. Możemy sobie we wszystkie źródła światła poświecić. Poświecić byśmy mogli, gdyby był podłączony. Teraz możemy poświecić, hech, prawda? No, więc ja nagram coś może na tle tego softboxa, na tle tego wszystkiego w ogóle. No dobra, moi kochani, jak widzicie, ten duży softbox jest już rozłożony. Teraz przyszła pora na jeszcze jednego softboxika, tym razem mniejszego, na tę oto żaróweczkę, którą tutaj mam. O Jezus. Na tę oto, kuźwa. Na tę oto żaróweczkę, którą mam tutaj, o tę żaróweczkę. Dobra, teraz niczego nie popsuj. O. I teraz na tę żaróweczkę jest jeszcze drugi softbox, więc ja bym go na szybko już na timelapse odpakował, więc uwaga, uwaga, timelapse 3, 2, 1 i... Ten softbox jest troszeczkę inny od tamtego. Tutaj mamy taki pierścień dookoła gwintu na żarówkę. Ten pierścień po prostu wpychamy, że tak powiem, do gwintu. O, w taki sposób, chwileczkę. O, w taki sposób. Mamy teraz otworzony już softbox. Ten się o wiele szybciej otwiera, tamten troszeczkę z nim jest pierdzielenia, ten z tym jest o wiele szybciej. I teraz po prostu montujemy, że tak powiem, blendę, nie blendę. No wiecie, to montujemy, o, to. Dobra, moi kochani, po lekkim wojażu z tą żarówką udało mi się zdjąć z niej gwint z tamtego tego. Przy okazji całkowicie tamten rozwaliłem. I teraz mogę wreszcie zamocować tutaj tę żarówkę, tylko będę musiał postawić to chyba pionowo troszeczkę, bo inaczej wątpię, iż cokolwiek mi się tutaj uda. Będę musiał też dotykać za tę część żarówki, co też nie jest zbyt dla niej zdrowe, ale niestety wkręcanie jej tutaj jest potrzebne do tego. Jeszcze tego nie włączyłem. 3, 2, 1. Działa! Leciutki, ogromny problem. A mianowicie ta żarówka jest po prostu za duża na tego softboxa. Ona wystaje poza. I z tym mogę mieć problem. Spójrzcie sami. Jak wyjmę telefon na chwilę ze statywu. Wystaje poza, co nie? Z tym mogę mieć problem, ale spróbuję to naprawić. Chwilka. Ludzie, spróbowałem założyć tę płachtę. I muszę wam powiedzieć, że mam mieszane uczucie co do tego, czy to wytrzyma. Jak na razie zostawię to na minutę i zobaczę, jaką to ma temperaturę. Jak to będzie spoko temperatura, to ten. Na razie widzę, że to jest troszeczkę za ciepłe. Troszkę dużo za ciepłe. Dobra, sprawdźmy.
Nie wiecie co, ja myślę, że ta płachta się nie nagrzewa. Konkluzja tego wszystkiego jest taka, że wziąłem za małego softboxa na zbyt wielką żarówkę i zaczynam się lękać, czy to się nie swajczy. Dobra, moi kochani, w tym filmie powiedziałem już naprawdę bardzo dużo zdań zawierających słowa zbudowane z liter, ale co tak naprawdę z tego wszystko wynika? Pewnie chcecie wiedzieć, czy warto jest mieć takiego softboxa. Ja wam powiem, że jest dość warto, ponieważ mam jedną lampę, która świeci tutaj za mną i z żadnej strony za mną praktycznie cienia nie ma. Jak widzicie zresztą, fajnie to działa, fajnie to mnie oświetla, mogę sobie stanąć totalnie przy ścianie, mogę sobie stanąć dalej od ściany. Jak widzicie, cień za mną jest mega miękki i o to w idei softboxa chodzi. Ja zrobię cały film o tym, czy warto softboxa kupić, ale na razie wam powiem, że ja z tego zakupu jestem bardzo zadowolony i myślę, że naprawdę <laughs> chyba sobie trzeciego kupię, drugą dużą żarówkę i postawię jeszcze z jednej strony, żeby jeszcze lepiej moje filmy wyglądały, bo o to w tym wszystkim chodzi, żeby jak najbardziej maksymalizować jakość. Ale to też zależy tylko od Was i chciałem Wam bardzo serdecznie podziękować, bo ten softbox został kupiony tylko i wyłącznie z Waszych pieniędzy, z Waszych dotacji, więc dziękuję Wam bardzo serdecznie wszystkim donatorom, którzy dali tam na streamach dotacje. Jak streamy wrócą, to też możecie dawać, hehe. Nie no, żartuję, wszystko jest dobrowolne. Ale ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego filmu. Do następnego. Za pół godziny muszę się wyrobić, to wyrenderować i wrzucić, więc trzymajcie kciuki. Łapka w górę pod filmem, myślę, że się należy, bo się napracowałem przy 20-minutowym filmie, co jest jak na moim kanał naprawdę dość długim filmem. Ale dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Na razie, cześć, do następnego filmiku. Cześć dla was. Bang, siemaneczko, pa pa.